Siemaneczko, z tej strony ichizen, a to kolejny odcinek serii Pokemon Fire Red. Więc zaczynamy dalej grę. Co ja w ogóle ostatnio robiłem? Czekajcie chwilę, Escape, Pokemony. Aha, troszeczkę expiłem, troszeczkę, troszeczkę expiłem i tak dalej. Moje Pokemony. I znalazłem Pikachu, nareszcie znalazłem mojego Pikachu. Czekajcie chwilkę. Troszeczkę za... Czuły mikrofon miałem włączony, dobra. Nareszcie udało mi się znaleźć Pikachu. Znalazłem w tym lesie, o którym mówiłem wcześniej. Eee, z niego można... Tutaj się do niego wchodzi. Bo w tym momencie jesteśmy w czym? Eee, jesteśmy w mieście Potter City, w którym jest e, tutaj... Znaczy to już było wtedy. Tu jest nasz wróg, znaczy wróg, przeciwnik następny, czyli nasz, czyli trener Pokemonów, tak. I musimy troszeczkę wyekspić mojego Pikachu i zaraz Thundershock był chyba dobry. Dobry jest, dobra. Trzeba go trochę wyekspić. Yy, ale Thunderwave też jest dobry, pamiętam. A nie, on tylko paraliż robi. Ja nie pamiętam naprawdę. Tail Whip co robi? Aha, dobra, to nie. A to Thundershock. Tylko jest Thundershock jest najlepszy. Yy, tylko z tego co pamiętam, to Pokemony typu Piorun, tak, czyli akurat Pikachu, nie nada mi się, jeżeli chodzi o kamienne Pokemony, ponieważ naszym przeciwnikiem, z tego co pamiętacie pewnie z ostatniego odcinka, jest yy, Brock, który walczy kamiennymi Pokemonami typu kamiennego, więc będzie troszeczkę problemu, yy, ale mam nadzieję, że nam się uda go w jakiś sposób pokonać. Okej, troszeczkę trzeba tutaj poekspić, tutaj nam dają mało expa te Pokemony, ale dobra, trudno się mówi. Lepiej to z jakimiś innymi, innymi trenerami Pokemonów najlepiej walczyć, wtedy po prostu jest, no cóż. One mają, oni mają wyćwiczone Pokemony i jest o wiele łatwiej. Znaczy nie jest łatwiej pokonać, ale jeżeli się pokona, to łatwiej jest naekspić się. To jest łat, fajne właśnie. Dobra. I zaraz, który w ogóle ma level mój Charmander? Charmander ma szesnasty poziom. Jeżeli już pamiętam, to na osiemnastym on ewoluuje, więc już to już niedługo. Można za chwilę go w ogóle doekspić do osiemnastego, nie ma problemu. Ale najpierw bym wolał trochę Pikachu podekspić tak do dziesiątego. Powinno starczyć. Ponieważ on i tak dużo mi nie działa, więc nie chcę jakoś dużo czasu na nim, na nim tracić. Ale też byłoby dobrze, żeby miał jakiś duży poziom. Będzie to też zawsze jakiś, jakoś łatwiej mi... Zawsze to będzie jakiś jeden Pokemon więcej, tak? Żeby walczyć z Brockiem. Okej. Okay. Giń. Kończymy. To jest chyba będzie... Dobra, dziesiąty. Idziemy teraz uzdrowić Pokemony nasze. Okej.
W ogóle zastanawiam się, czy włączać w ogóle ten cały czas turbo mod, ponieważ to troszeczkę przyspiesza nam rozgrywkę, ale troszeczkę taki mindfuck jest podczas gry, więc możecie napisać w komentarzach, czy włączać turbo moda. Na razie w tym jeszcze odcinku będę używać go. Yy, aha. No Boże, nie tego użyłem. W tym jeszcze odcinku będę go używać. Dobra, teraz Pokemony. Weźmiemy sobie jeszcze Charmandera podekspimy, żeby nam już ewoluował. W ogóle, że nie tego, nie tego ataku, co chciałem. Ponieważ najlepszy jest... A Metal Claw, co to? A, dobre nawet. Ale najlepszy jest Ember i tak, moim zdaniem. A, dobra. Nieważne jak go będziemy atakować, te Pokemony i tak zginą. Dobrze. Okej. Okay. W ogóle tak, yy, nagrywam to teraz, tak. Yy, dzisiejszy odcinek nie będzie jakiś bardzo długi, ponieważ postanowiłem, że odcinki nie opłaca się robić na razie długich. Yy, ponieważ miałem w ogóle z drugim odcinkiem problemy, dlatego właśnie na przykład był tam temat Sylwestra, na przykład, tego co pamiętam. Ponieważ ja go nagrywałem przed Sylwestrem. Yy, a wrzuciłem chyba sporo po Sylwestrze, tak? Ponieważ miałem problemy z wrzuceniem odcinka, ponieważ nie miałem jeszcze tego przywileju wrzucania filmików dłuższych niż piętnaście minut. I dlatego nie mogłem go udostępnić. Musiałem go uploadować jeszcze raz. Yy... O, to na szesnastym ewoluuje. No to tutaj nie będę marzyć turbo moda. Pum, pum. Ta muzyczka mnie zawsze dowaliła, dowalała. Więc yy, miałem problemy, dlatego nie chcę robić jak na razie jak dłuższych odcinków. Już mogę oczywiście wrzucać filmiki dłuższe niż piętnaście minut, ale nie będę wrzucać jednak ich, nie będę ich takich nagrywać, ponieważ no po co? Na razie takie krótsze będą. Chyba że w przyszłości jak się zdecyduję, to jak będziemy Minecrafta nagrywać, to wtedy będą dłuższe. Okej, Charmeleon. Dobrze. Hmm. No to co? Nie obijając bawełnę, idziemy walczyć, tak? Chyba mi się wydaje, że już nam się uda. W poprzednim odcinku, pamiętam, pod koniec jeszcze próbowaliśmy go zwalczyć z nim, ale nam nie wyszło. Dobra, kto jest pierwszy? Damy na pierwszy ogień Pikachu, ze względu na to, że on jest chyba ze wszystkich moich Pokemonów nie dość, że najsłabszy, to jeszcze najmniej użyteczny, jeżeli chodzi o tego, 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 o. Dobra. Walczmy. Dobra. Zobaczmy, jak tam pójdzie. Thundershock. Hm. To nie działa na wrogi. Aha, spoko. To w ogóle już nam... Dobra, to troszeczkę go osłabimy może. What?
Dobra. Weźmiemy teraz P J'a. I Quick Attack. Oj, chyba jednak nie. A Take'u też mało zadaje. To go osłabimy po prostu. A Sand Attack. Celność, dobra. To będziemy go na razie nawalać cel tym. Żeby jego celność spada porządnie, żebyśmy mieli większe szanse później. O, będzie, będzie teraz dużo pudłować, dobra. Teraz my go będziemy atakować. O, teraz naciskam co chwilę to Z u mnie. O, długo będzie trwać ta walka, coś czuję. Ale nie, może się nam uda wygrać. A nie lepiej czegoś innego użyć? Gust na przykład? Dobra, będziemy Gust używać. A quick... Nie, Gust chyba najlepszy. Zobaczymy teraz. Patrzcie, wygramy chyba jeszcze z nim. Bo on, bo on nam pudłuje. Dzięki tamtym... O, patrz, przekonaliśmy go. Wow. Onix. E, nie, nie zmieniamy Pokemona. Dobra, Gust. Fuck, dobra. Oj, teraz mój Charmeleon idzie. Pa, pum. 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 Jest, wygraliśmy. Woo! Super. Nie doceniłem cię, więc przegrałem. Jako dowód twojego zwycięstwa wręczam ci tę oficjalną... No, oznakę, tyle wiem. Ligi Pokemon, dobra, dzięki. Dzięki. Woo! Mm, dobra. Więc zdobyliśmy pierwszą odznakę. Samo siadanie zwiększa siłę twoich Pokemonów. Pozwala także na użycie ruchu Flash poza walką. Oczywiście twój Pokemon musi znać technikę Flash, by jej użyć. I się zdobywa... Ło, dużo kasy dostaliśmy. Czekaj, weź jeszcze to. T M trzydzieści dziewięć, to jest... Tu i T M. T M, technika... Techniczna maszyna zawiera technikę dla Pokemona. Używając T M, uczysz zawartego weń ataku jednego z Pokemonów. Wszystkie T M są jednorazowe. Więc używając go ostrożnie, wybieraj Pokemony. Tak czy inaczej T M trzydzieści dziewięć zawiera Rock Tomb. Rzuca głazami we wroga, obniżając prędkość. Dzięki. Dobra, już mogę powiedzieć dzięki. No, więc w taki oto sposób zdobyliśmy naszą pierwszą odznakę, co jest fajne. Więc idziemy dalej. W trzecią chwilkę. Teraz tak. Torbę. T M case, zobaczmy to, otwórz. No i mamy jedną płytkę, tak? Eee, o, to powiem po angielsku w ogóle zapisane. Dla, kamień, dla kamiennych Pokémon to jest chyba T V. Dobra, mapy zobaczmy. Mm, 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 mm. Jesteśmy teraz tutaj. W tym miejscu. Stąd przyszliśmy.
Diglett's Cave. Nie byłem chyba tam. Dobra, idziemy teraz tutaj. Będziemy przechodzić przez M T Moon. Aż do Cerulean City chyba, tak? To się czyta, nie jestem pewny. Dobra, zobaczymy. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Pądźmy. Możemy coś kupić? Jest coś ciekawego w ogóle? Pokeball, Potion, bo nie mam chyba zbyt dużo Pokeballi, to kupię troszkę. No, pięć. Eee, Burn Hill. Słabe dzikie Pokemony nie atakują przez sto kroków. Dobra. Dobra, idziemy stąd. Mm. Notka, złodzieje gra... Mm. Kraną z kamieni Pokemon. Spoczko, dobra, idziemy. What? Tak, świetnie, że cię znalazłem. Jestem pomocnikiem Ołka, spoczko. Miałem ci dostarczyć, więc proszę... Aha. Otrzymał buty do biegania, wow. ichizen przebrał buty na buty do biegania. Wciśnij przycisk B, aby by bie, biegać, ale nie biegnij po domach. Nie biegaj po domach. No to ja wracam już do laboratorium. Papa. O, właśnie, papa, no. Tu list. Drogi ichizen. Oto para butów do biegania dla mojego wspaniałego podróżnika. Pamiętaj, zawsze będę na ciebie liczyć. Nie poddawaj się. Od mamy. Dziękuję. Teraz który to jest? Aha, dobra, czyli muszę przycisnąć X. No to teraz możemy w ogóle biegać. I nie będę, nie będę używać już trybu turbo, więc w takim razie. Cześć. No może czasem. Ale będę się starać tym razem nie. Dobra, powalczymy jeszcze z dwie rundy zrobimy. To będzie akurat z piętnaście minut odcinka. I kończymy. No jak mówiłem, nie będę robić długich, długich odcinków, ponieważ no, bez sensu to jest troszeczkę. W ogóle możecie mi jeszcze napisać w komentarzu dodatkowo, czy by, byście chcieli mm, serię z może z, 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 z Tekkit Packa z Minecrafta. Tekkit albo Technic Pack. Nie jestem jeszcze pewny, który. Ponieważ tak sobie myślałem, że może by z tego zrobić, ponieważ to jest fajne. Fajne, fajna paczka. Fajne paczki to są. Okej. No Boże. Cześć. Dobra. Czym ty mnie tutaj tym razem? Caterpie, seriously? Boom, Charmeleon. W ogóle za chwilę by się przydało pójść jeszcze uleczyć moje Pokemony. Gii, oh yeah. W ogóle to jest takie śmieszne, bo już chyba kiedyś wcześniej to mówiłem o tym, że normalnie mam dwadzieścia F P S ów w tej grze, coś dziwne, ponieważ bo tyle chyba tylko można mieć, więcej nie można mieć, a jak nacisnę Turbo Mode, to mi skakuje do pięćdziesięciu, no do pięćdziesięciu, czasem sześćdziesięciu, a plik ma trzydzieści będzie miał u was. Dobra, zabijamy go, pum. W ogóle możliwe, że zanim to wrzucę, zrobię sobie intro nowe, ponieważ to moje to jest takie, no tak, tak jest. Średnio mi się podoba, szczerze powiedziawszy, no ale cóż.
Giń. Dobra. Puf. Nie macie. Ech. Super, efektywne, dzięki. No, dzięki. Fajnie się walczyło. Ciekawe, czy jak przebiegnę za nim. Hehe, lamus, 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 lamus. Mm, a za, na, na tą babkę trafiłem, lol. To spojrzenie strasznie intrygujące. O. Amber, bitch. Co ty chcesz mi zrobić? Uuu, nice. A ciekawe jak będzie... Zaraz, poczekaj chwilę. Buty do biegania. I fu! Woo! Aż za daleko. Huh. Troszkę przesadziłem. Wystarczą mi buty do biegania. Mm, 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 mm. A tu już nie mogę biegać chyba, nie? No nie mogę, dobra. E, witam w centrum Pokemon. Czy chcesz, żebym uleczyła Pokemon? Oczywiście, poproszę. Mm, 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 mm. Dziękuję za cierpliwość, wyleczyliśmy wszystkie twoje Pokemony. Dziękuję. Do zobaczenia. See ya. Dobra. E, więc wychodzimy. Dobra, i chodźmy tam jeszcze, powalczymy troszeczkę. Jeszcze takie z dwie rundki mi się wydaje zrobimy. Nam starczą. I kończymy dzisiejszy odcinek. Wiecie co, walczymy z tym faciem, bo no zawsze to jakiś exp jest, nie? Który się przyda. No, na przykład dla mojego Pikachu. E, nie, nie chcę zmieniać. Ekans. Ożeż ty mordo kopany. Dobra, ale to. Fax, zemdlał mi. Dobra, no to P J. Gast, bitch. Pięknie, dobra, wracamy znowu do centrum Pokemon. Szybko, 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 szybko. A i właśnie, yy, nagrywam teraz odcinek, tak? I zaraz po tym odcinku możliwe, jeżeli się zmuszę, nagram nową serię. Nie, to nie będzie z Minecrafta seria, ale z gry Shank dwa. Jeszcze nie wiem, zobaczymy wszystko. I wszystko się okaże. Czy mi się zachce w ogóle to <laughs> nagrać? Mi się wydaje, że tak. O, osobiście, znaczy tak. Oglądałem kilka let's play z tej gry. Gra jest naprawdę prześwietna. Eee, zobaczmy jeszcze z tym. Prześwietna jest gra. Nie grałem w jedynkę osobiście. Mm. Jeszcze, o, znaczy, dobra, nie będę się rozwijać na ten temat. Wszystko powiem w odcinku, tak? Który nagram, na pewno nagram z tej gry, ale czy teraz? To nie jestem pewny. Aha. A i tak Quick Attack nic nie daje. O Boże, nie to, nie to na to już. Thundershock.
Okej, kończymy z nim. Zobaczymy, zrobimy jeszcze jedną rundkę? Nie wiem. Dobra, to słuchajcie. Nie, już, już skończymy dzisiejszy odcinek. Na tym. Eee, ja sobie... Przy... Nie, dobra, nie będę tutaj przechodzić, będę powalczę sobie. Najwyżej. Eee, no i cóż, do zobaczenia w następnym odcinku Pokemonów, który się ukaże. Oczywiście, moje standardowe motto na końcu odcinka, który się ukaże. Mam nadzieję już niedługo. Co nie zawsze się sprawdza oczywiście, w zależności od tego, ile mam czasu i tak dalej, więc cóż, trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć!